Na tym filmie widać zmontowane zadanie egzaminacyjne, między innymi z łącznikami schodowymi i krzyżowym. Jest to układ wyposażony w rozdzielnicę, dwie oprawy oświetleniowe, dwie puszki oraz mnóstwo listew elektroinstalacyjnych. Co mi tu się nie podoba na tym układzie? Mianowicie te przycięcia. Co zrobić, jeżeli wyjdą nam takie przycięcia i chcemy zrobić, żeby to wyglądało estetycznie, ponieważ takie instalacje natynkowe są wykonywane między innymi na poddaszach albo w budynkach, w których właśnie mamy na ścianach jakieś płyty drewnopodobne. Rozwiązaniem mogą być tego rodzaju narożniki, więc każda instalacja, która została wykonana takimi listwami i posiada takie brzydkie miejsca, można to naprawić. I właśnie w tym filmie pokażę, jak to przerobić i na co należy zwracać uwagę. Więc powiedzmy tak, to są te listwy elektroinstalacyjne, białe, one mają rozmiar 25 mm, do tego są specjalne narożniki. Występują też inne narożniki, większe, mniejsze i co ciekawe, też taki rodzaj narożników, które można stosować przy wykonywaniu tego typu instalacji. No to dobra, zanim jednak przystąpimy do prac, to należy zadbać o to, żeby wyłączyć napięcie zasilania. Po wyłączeniu napięcia powinniśmy się upewnić, że tego napięcia nie ma, wziąć na nowy wskaźnik napięcia i sprawdzić jego brak. Ok, załóżmy wykonane sprawdzenie i teraz przechodzimy do naprawy tej instalacji, do takiej wizualnej naprawy. Ok, no to co? Trzeba pierw przyłożyć sobie taką listwę albo taki narożnik i zobaczyć, że tak naprawdę ta pokrywa jest tutaj wsuwana i ona ma taki troszkę zapas, można powiedzieć 1 cm. Więc przy tym narożniku trzeba by poprzycinać te listwy, więc jeżeli są one dłuższe przycięte, nie ma problemu. Więc co? Bierzemy ołówek i zaznaczamy, ile tej listwy należy odciąć. W tym celu przesuwam maksymalnie na prawo, ile idzie. Przymierzam sobie tutaj i zaznaczam sobie ołówkiem na pokrywach. Zdejmuję pierwszą pokrywę i teraz czym to zrobić? No to dobra, możemy do tego celu użyć różnego rodzaju nożyc, takie, które po prostu nam pozwolą obcięcie tej listwy. No to zobaczmy. Listwa się ucięła. Czy to musi być równe, czy nie? Popatrzmy. Tak i tak zostanie to zakryte przez, o tutaj, przez ten narożnik. Dobra, więc jest to zakryte. Można tutaj zamontować i przyłożyć. Dobra, będzie pasować. No to bierzemy kolejną listwę. Nie musimy nawet jej do końca zdejmować. Jeżeli ta listwa będzie miała odcinek 2 metrów, wystarczy sobie nożyce przyłożyć do listwy, uciąć, no i co? Niestety listwy się łamią, ale tak jak mówiłem, nie przeszkadza to nam, ponieważ mamy tutaj zakres tolerancji, gdzie ta listwa się schowa i tak naprawdę jeszcze jest zbyt długa. A to dlatego, że tu mi wystaje taki kawałeczek, który mogę odciąć.
Tak jak mówię, nie musimy tu robić takiego idealnego wykończenia, ponieważ jest to taka zmianka wykonywana na układzie i teraz już widać, zakryliśmy pierwszą niedoskonałość. Tu jeszcze jest pewna nieciągłość, ale możemy to przesunąć w górę i ta nieciągłość nam tutaj już jest wyeliminowana. Więc bierzemy teraz kolejny narożnik, przykładamy tutaj, zaznaczamy sobie ołówkiem, ile należy odciąć tej listwy. Tutaj tyle i tutaj tyle, więc te krótkie kawałki możemy zdjąć i ucinać. Nie wyszło idealnie, bo wyszło krzywo, no ale co? Narożnik to zakryje. Więc w przypadku tego narożnika oczywiście należałoby to tak zamontować. I przykładamy, jest OK. Kolejna listwa. Kolejne cięcie. O, czym więcej cięć, tym lepsza precyzja cięcia. OK, przykładamy i już drugi narożnik jest. Można sobie przypasować. Teraz przechodzę do kolejnego. Biorę kolejny narożnik. Ucinam, zaznaczam. OK. I robimy cięcie. Cięcie wykonane. Nakładam narożnik. Nawet się nie chwalę tym, jak to uciąłem, bo nie jestem z tego zadowolony. Co z tego? Liczy się niekiedy czas wykonywania poprawek. I niedoskonałości nam tutaj się gubią. Jeszcze został mi jeden kawałek. Trzeci kawałek. Zaznaczamy. Odcinamy. Przykładamy.
I już prawie mamy ukończony układ. Tu wystarczy jeszcze ten jeden wcisnąć. Jak się okaże, że no trochę jeszcze mogę uciąć z tej strony. Znowu się ukruszyło. Może zaproponujcie jakieś nożyce, które można do tego wykorzystać, dzięki którym nie będę się to obrywać. Ok, i załatwione. Słuchajcie, gdzie można takie coś kupić? W zwykłym markecie budowlanym spotkałem takie narożniki. Minus jest taki, nie prowadzą sprzedaży w dużych ilościach. Maksymalnie można kupić kilkanaście sztuk. W tym markecie, w którym kupowałem, było 20. Nie można było kupić więcej z tego powodu, że po 20 sztukach dopiero oni robią zapotrzebowanie na kolejne sztuki. Ok, sprawdźmy, czy instalacja działa. Załączamy napięcie zasilania i badamy. Ok, można załączyć za pomocą zewnętrznego łącznika. Środkowym wyłączamy i zobaczmy, czy się da załączyć za pomocą trzeciego. Da się, czyli sterowanie niezależne z trzech różnych miejsc. Ok, dziękuję za oglądanie filmu. Zapraszam do subskrypcji kanału i żebyście po prostu też napisali swój komentarz, co o tym sądzicie i jak Wam to się podoba. To do następnego razu.